Elowina, z tej strony ja, wasz ulubiony youtuber Oskar. Przepraszam, że nie było teraz filmu, ale nie mam pomysłu na nagrywanie, więc nieważne, lecimy. Chcę wam po prostu pokazać tutorial, jak zrobić filmik w szybkim tempie. Więc zaczynamy od tego, żeby wejść na YouTube'a. YouTube. Tak więc jesteśmy. Wybieramy jakiś losowy filmik. Nie wiem, może być to tutaj. No i mamy tutaj taki kanał. A to tylko takie filmy, bo szukam jakiegoś szybkiego. Na przykład muzyka. Klikamy film i klikamy te trzy kropki. Tutaj mamy szybkość odtwarzania i macie tu, wybierzcie sobie. Na przykład ja bym dał tu 2x i patrzcie.
Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota.
Więc to był tutorial, jak stworzyć filmik w szybkim tempie. Ja dziękuję za obejrzenie i witamy w nowej erze na moim kanale. Era nazywa się Oskar YouTube, powraca z nagrywaniem bez kłamstwa. Więc proszę obejrzeć ten film, skomentować coś i ogólnie wam powiem jeszcze, że jestem chory, ale nagrywam ten dla was filmik, żebyście wiedzieli. I powiem wam, jak byłem u mojego kolegi, pewnie znacie jego kanał z Team Ziomków, to on w ogóle rzadko nagrywa filmy, ale teraz nie będą się robić szybciej filmy. I ogólnie jak u niego byłem, to ja mu pokazałem, jak się robi szybko, filmy w szybkim tempie. Więc ogólnie to ja zrobiłem. I ogólnie to chyba tyle. Może jak mi się uda dziś nagrać film, to wam go pokażę, ok? No to pa.